Witajcie rodacy! Charakterystyczne trójkąty na pewno gdzieś widzieliście u jakiegoś youtubera w tle. Dziś mam dla was propozycję takiego gadżetu od Cololighta. Tak wygląda front opakowania i poza tym, co znajdziemy w środku, wiele nie ma. To z tyłu producent dał nam informację, co to w ogóle jest. Sprzęt jest genialnie zabezpieczony na czas podróży. Nad wyraz gruba gąbka otacza wszystkie elementy. W środku zaś znajdziemy zasilacz wpinany do kontaktu, przewód zakończony dwoma mini-jackami, jak i rozgałęziacz, ale po co to komu, o tym później. Mamy dużo więcej niż potrzebujemy mocnych dwustronnych przylepców trzy M, jak i kilka łączników, aby scalić nasze trójkąty. Do jakiegokolwiek panelu możemy przymocować taki prosty pilot, dzięki któremu możemy sterować niemal każdą animacją, ustawić jasność świecenia, czy włączymy Bluetootha, jako że Cololight ma oczywiście dedykowaną apkę. Na jednej ze ścianek znalazł się port dla na przykład telefonu, by bezpośrednio podłączyć tam jakiś odtwarzacz i idealnie wtedy światełka będą grały w rytm muzyki. Ostatni dodatek to oczywiście instrukcja obsługi, która Wam wszystko wyjaśni. Same panele są bardzo dobrze wykonane. Użyty plastik jest mocny i czuć, że mamy porządny produkt. Na froncie mamy oczywiście na całej powierzchni dyfuzor światła, a pod nim kryją się ledy, które generują pełną paletę kolorów R G B. To z tyłu się trochę więcej dzieje, bo mamy sześć różnych miejsc, dzięki którym połączymy kolejny panel. Zwróćcie też uwagę, że mamy strzałki na tych małych plastikowych elementach. Te grają istotną rolę, by informować oprogramowanie, w którą stronę ma płynąć animacja. Cololight oczywiście inspirował się marką Nanoleaf, która to pierwsza w dwa tysiące piętnastym roku wyszła z takim pomysłem. Natomiast te panele nie mają trzech opcji łączeń, a sześć, co znacząco ułatwia nam zrobienie jakiegoś wzoru, jaki daje naszej kreatywności więcej pola do popisu. Oczywiście Cololight współpracuje z Alexą czy Googlem, jeżeli chodzi o sterowanie głosem, ale w porównaniu z konkurencją nie ma dotykowanego panelu. Co jednak istotne, jakość L E D ów i emitowanego światła jest niemal identyczna, a to znaczy, że generowane kolory są bardzo jasne nawet za dnia. Bez problemu odróżnimy żółty od białego, a kontrast jest idealny. Ja używam ich na trzydzieści, max pięćdziesiąt procent mocy, bo przy stu procentach są one aż za jasne, a jak macie je blisko monitora, mogą służyć jako lekkie oświetlenie, a nie tylko dekoracja.
Aplikacja jest bardzo prosta i ma trzy główne zakładki. Pierwsza jest z różnymi animacjami, których łącznie mamy jedenaście. Przesuwając w prawo mamy kolory statyczne, a idąc dalej możemy samemu pokolorować, jaki kafelek na jaki kolor ma świecić. Producent także niedawno dodał nam opcję edycji również animacji, bo wcześniej tego nie było. Oczywiście ustawimy jasność świecenia, prędkość efektów, jak i harmonogram. Prosta apka, ale dająca sporo możliwości. Reasumując, Cololight podpatrzył pomysł od konkurencji i zrobił swoją wersję świecących trójkątów, natomiast ich produkt jest tak dobry jak oryginał. Jakość L E D ów jest bardzo dobra, mamy sporo opcji łączeń, a dzięki apce na pewno każdy znajdzie jakiś świecący efekt, który mu się spodoba. No i oczywiście najważniejsze, taka dekoracja naprawdę świetnie wygląda zarówno przy stanowisku gracza, ale gdzieś też nad kanapą w dużym pokoju, czy gdziekolwiek ją umiejscowicie. Ja zdecydowanie polecam, na pewno będziecie z tych paneli zadowoleni. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!